Witam serdecznie. Nie jestem tylko pewien, czy ktokolwiek nas dzisiaj ogląda, bo odnoszę wrażenie, że dzisiaj cała Polska jest na nartach w Zakopanem. Z drugiej strony w tych górach to też chyba trzeba coś jeść, więc podpowiedź, czego możemy spodziewać się w najbliższych dniach w Lidlu, może jednak dla wielu osób okazać się pomocna. Oczywiście, pomimo że nie jestem jakimś wybitnym miłośnikiem narciarstwa, to zazdroszczę trochę narciarzom. Nie tyle jednak samego szaleństwa na stokach, co tak zwanego après-ski, czyli imprezowania po nartach, które nierzadko, a w zasadzie zazwyczaj, wiąże się z wyjątkową kuchnią. I to chyba lubię najbardziej w narciarstwie. Nie wyobrażam sobie bowiem, żebym po całym dniu na stoku nie mógł usiąść wieczorem do gorącej kwaśnicy i zagryźć jej grillowanym oscypkiem z żurawiną. Oczywiście popitka jest tutaj także istotnym elementem tego świętowania i w naszych warunkach najbardziej pasuje tu chyba grzaniec. Dla twardzieli zaś śliwowica łącka. Pomimo że sama tradycja urządzania na koniec dnia imprezy po nartach wywodzi się z Francji, to najlepsi są w niej chyba Włosi. Ale oczywiście Francuzi, Niemcy, Szwajcarzy czy Austriacy niewiele im ustępują. W każdym z tych regionów zupełnie inne spotkamy też stałe pozycje menu podczas takiego zimowego, kulinarnego spotkania. W zasadzie wszędzie tam, gdzie są stoki narciarskie, to także po nartach możemy wybrać się na stosowne apreski i zakosztować lokalnych specjałów kuchni. Czy to knedle w Tatrach, czy haczapuri w Gruzji. Bo Gruzja, proszę Państwa, jest ostatnio bardzo modna wśród narciarzy, a kulinarnie to jest wręcz genialna. Dlatego więc nawet jeżeli nie jeździcie Państwo na nartach, to w miarę możliwości warto wybrać się w jakiekolwiek góry i spędzić wieczór przy dobrym jedzeniu, gawędzeniu, no i być może tańcach. Tym bardziej, że karnawał jeszcze trwa. Okazja jest bowiem niebywała, gdyż taka zima, jaka od paru dni nas nawiedziła ostatnimi laty, nie zdarza się nader często. Zatem zapraszam w góry, zapraszam też do Lidla. Zapraszam także do subskrybowania kanału Gazetki i Promocje. Życzę miłego dnia i do usłyszenia.